Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Proszę państwa, dziś kieruję nie swoje pytanie, które bardzo często się powtarza, a głównie podpisane są pod nim panie nasze telewicki. Pytanie brzmi, czy trzeba golić włosy na ciele?
No panie redaktorze, jeśli mogę tak zacząć ogólnie, to ja jestem w ogóle przeciwny włosom. Bo zasadniczo, jeżeli pan przyjrzy się, i nie będziemy tutaj akurat konkretnie mówić o mężczyznach czy kobietach, tylko przyjrzy się pan człowiekowi, to na co mu te włosy są potrzebne? Na co są panu włosy potrzebne? Weźmy od góry. Na głowie do czego to jest panu potrzebne? Tylko pan ma kłopot.
Tak się przyjęło u większości.
No, no widzi pan, no widzi pan, przyjęło się. Musi pan się męczyć, żeby czesać te włosy, żeby je obciąć, jak ma pan za dużo, za długie, prawda? Jak pan ma za mało, to pan się martwi. Idźmy dalej. Twarz, przecież pan sobie te włosy likwiduje. Pan nie ma... Człowiek ma te włosy przypadkowo i jest taki właściwie wyliniały. Bo one do niczego nie służą. Jak, jak ma pan, załóżmy, nogi bez spodni, to tam włosy pan ma na tych nogach, prawda? Ale one są takie byle jakie, więc ani pana nie grzeją, ani nic. To jak pan naciągnie rajstopy, to tylko widać takie, prawda? Więc gdyby człowiek normalnie, tak jak trzeba, miał włosy powiedzmy jak kotek, uszy całe w futerku, prawda, nosek tylko taki guziczek czarny, a reszta wszystko jest w włosach, to jest przyjemnie, bo to grzeje, wie pan, insekty trzyma i tak dalej. Natomiast takie pół na pół to jest, proszę pana, zupełnie niepotrzebne. To jest pomyłka natury. Człowiek jest wyliniały i dlatego włosy trzeba likwidować w każdej postaci. I tylko trzeba uważać, bo teraz tak, jeżeli pan sobie te włosy, czy kobieta weźmy na przykład, o, obetnie, czy urwie tutaj, prawda, to one po pewnym czasie wracają. To nie jest jednorazowy proces, tylko potem one wracają w dwójnasób. Nie tak jak wspomniałem u kotka, ale takie, wie pan, kępy tu się robią. I potem człowiek tak chodzi, bo nie może dopchnąć rąk, wie pan? Więc to jest ani estetyczne, ani potrzebne, bo tu panu się gromadzi gorąc, wie pan, to wszystko. Nie jest to w porządku, trzeba to wszystko powyrywać. Może pan ciąć, ale się pan porżnie, może pan zainfekować. Czyli trzeba pincetą i to bardzo jest bolesne. Gdyby, proszę pana, ja bym się nie bał bólu, to ja bym sobie wszystkie wyrwał. Doprowadzę do tego, że prawnie będzie zakazane noszenie włosów.
Panie profesorze, a kobiety i nogi?
Nie widział pan kobiety z nogami bez zakrytych tych. I wracam, proszę pana. Gdyby miała tak jak, no cokolwiek, wiewiórka, no to by było ładne, takie rude futerko aż do kopytek. A tak? No ja nie chcę podciągać, bo już mówimy o kobietach, więc jest pewna różnica, ale proszę pana, odstają im te pończochy, wie pan, bo te włosy są twarde. To wszystko trzeba potem likwidować.
Kłębią się krzaki, tak?
Czy jakąś ze świecy, wie pan, zrywać to trzeba. To musi być gładkie, bo inaczej właściwie mężczyzna się powinien odwrócić od, od takich owłosieństw.